Witamy w prezentacji bohaterki League of Legends. Na celowniku Jinx. Wystrzałowa wariatka. Jinx to strzelec wyborowy, której idealnym pomysłem na dobrą zabawę jest sianie spustoszenia, co irytuje Vi, policjantkę, która nie potrafi jej złapać.
I'm bringing guns to the nice Straszna z niej beksa, tylko płakać wciąż chce, ta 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 ta!
Impulsywna i spontaniczna, Jinx sieje chaos na polu walki dzięki pociskom i bombom. Jej bierna umiejętność to zabawmy się. Gdy Jinx zabije lub zdobędzie asystę na bohaterze lub budowli, zyskuje wielką premię do prędkości ruchu, która zanika w ciągu kilku sekund. Jinx jest niecierpliwa. Jeżeli jej cel nie zginie lub nie zawali się wkrótce po tym, jak zada mu obrażenia, umiejętność bierna nie zadziała. Zabawmy się sprawia, że Jinx otrzymuje premię do prędkości ruchu, której może użyć do ucieczki po zniszczeniu wieży lub by dopaść uciekających przeciwników. Jinx posiada dwa rodzaje broni, które wykorzystuje do podstawowych ataków: działko obrotowe Pif Paf i wyrzutnię rakiet zwaną Rybeńką. Używając zmienianka może się między nimi przełączyć. Standardowo Jinx używa działka do podstawowych ataków, a każde trafienie zwiększa prędkość ataku. Efekt kumuluje się do 3 razy. Gdy przełączy się na wyrzutnię rakiet, jej ataki mają większy zasięg i zadają obrażenia obszarowe wokół celu. Ale każdy strzał zużywa punkty many i nie otrzymuje ona premii do prędkości ataku. Podczas korzystania z rybeńki ładunki z działka obrotowego będą spadać jeden po drugim, a jeżeli bohaterka wróci do działka, efekt się utrzyma. Rybeńka może także trafić krytycznie, zadając pełne obrażenia wszystkim trafionym przeciwnikom. Pomimo mniejszego zasięgu, działko obrotowe zadaje duże obrażenia, co sprawia, że jest idealne do niszczenia wież i ważnych celów. Obrażenia obszarowe i zasięg wyrzutni rakiet sprawiają, że bardziej nadaje się do oczyszczania alej i nękania wrogów. Bzzzt to umiejętność mierzona o dużym zasięgu. Jinx nie może się ruszać podczas ładowania ataku. Następnie wystrzeliwuje pocisk, który zadaje obrażenia pierwszemu trafionemu celowi. Bzzzt zadaje duże obrażenia, spowalnia i ujawnia trafiony cel, lecz trafienie nim nie jest łatwe, ponieważ przeciwnicy widzą promień, zanim porażacz wystrzeli. Przy odpowiednim wyczuciu czasu Bzzzt jest doskonałym narzędziem do nękania wrogów w alei. Po użyciu ognistych gryzaków Jinx rzuca 3 unieruchamiające granaty, które wybuchają po kilku sekundach i zadają obrażenia magiczne wszystkim przeciwnikom znajdującym się w zasięgu. Gdy wrogi bohater stanie na uzbrojony gryzak, wybuchnie on natychmiast i unieruchomi tę postać na chwilę. Wrogi bohater może zdetonować tylko jeden gryzak, nawet jeżeli wejdzie na kolejne. Ogniste gryzaki są rzucane natychmiast, więc Jinx może ich użyć podczas ruchu. Uzbrojenie się zajmuje im chwilę, więc nie wybuchną od razu, gdy rzuci się je we wrogiego bohatera. Ogniste gryzaki odkrywają także mapę, więc Jinx może rzucić je za ścianę lub w zarośla, aby szukać wrogów. We wczesnej fazie gry możesz rzucić ogniste gryzaki, aby odstraszyć przeciwnika od fali stworów. Super umiejętność Jinx to super mega rakieta śmierci.
Jinx wystrzeliwuje wielką rakietę o zasięgu globalnym, która wybucha tylko przy trafieniu wrogiego bohatera i zadaje magiczne obrażenia wszystkim przeciwnikom na danym obszarze. Rakieta zyskuje prędkość i obrażenia, im większą odległość przebędzie oraz zadaje dodatkowe obrażenia na podstawie brakującego zdrowia każdego celu. Z tego powodu Super Mega Rakieta Śmierci nadaje się do wykańczania wrogów z niskim poziomem zdrowia, którzy znajdują się po drugiej stronie mapy. Podczas walki w alei Jinx może z łatwością wygrywać starcia, jeśli będzie przełączać się między Pif Paf i Rybeńką, atakować z działka, a następnie strzelać rakietami z większego zasięgu. Dzięki dużemu zasięgowi Jinx jest bardzo agresywna w alei. Bzd i rakiety umożliwiają jej atakowanie wrogów pod wieżą. Jeśli Jinx stanie obok fali stworów, może zająć pozycję do trafienia bzytem i zadania dodatkowych obrażeń za pomocą wyrzutni rakiet. Dzięki nieustannym atakom przegania Caitlyn i Leonę z alei, a tym samym zyskuje przewagę w złocie i punktach doświadczenia. Podczas wycofywania się z walki staraj się wciąż atakować przeciwników. Jinx rzuca ogniste gryzaki, aby unieruchomić Nautilusa i Leonę, a następnie korzysta z bzytu z bezpiecznej odległości, gdy jej sojusznik włącza się do walki. Mimo że Jinx jest dość daleko, nie poddaje się. Doskonale wie, że zdąży zbliżyć się wystarczająco, by trafić kolejnym bzytem, gdy przybywa karma. Po załatwieniu Caitlyn, Jinx może szybko wrócić do walki dzięki swojej umiejętności biernej. Jinx jest bardzo niebezpieczna przy wieżach bliskich zniszczeniu. Lux i Ezreal nie doceniają jej siły, chowają się więc pod wieżą i chcą odeprzeć jej atak. Gdy wieża zostaje zniszczona, aktywuje się umiejętność bierna, a przeciwnicy zostają zabici. Fizz przybywa za późno, gdyż zabójstwa znów uruchamiają jej umiejętność bierną. Na nieszczęście dla niego Jinx używa ognistych gryzaków, aby go unieruchomić. Skupienie uwagi na jednym przeciwniku jest kluczem do wygrywania walk drużynowych. Jinx unieruchamia Maokaiego za pomocą ognistych gryzaków i asystuje przy jego zabiciu. Następnie aktywuje swoją umiejętność bierną i goni nami, dzięki czemu zyskuje kolejne zabójstwa dla drużyny. Gdy ponownie aktywuje umiejętność bierną podczas pościgu, trafia Tristanę bzytem, zdobywa kolejną asystę, a następnie biegnie prosto do bazy przeciwników. Dzięki dużemu zasięgowi Jinx nie musi narażać się na niebezpieczeństwo podczas atakowania wrogów. Bzd i super mega rakieta śmierci umożliwiają jej zabicie Ezreala w jego bazie i szybką ucieczkę. Mimo że działko obrotowe naraża Jinx na niebezpieczeństwo, sprawia, że jest niezwykle skuteczna w starciach na krótkim dystansie. Gdy zostaje napadnięta podczas samotnego atakowania wieży, Jinx używa ognistych gryzaków, by unieruchomić Elise i zniszczyć wieżę, co umożliwia jej szybką ucieczkę. Po próbie spowolnienia Królowej Pająków i nieudanej ucieczce, Jinx musi walczyć, bo inaczej zginie. W tej sytuacji przydaje się Pif-Paf.
Jeśli korzysta z superumiejętności, by wykończyć Elise, gdy ta ma mało zdrowia, Jinx wychodzi ze starcia zwycięsko. Mimo że Jinx zadaje duże obrażenia z bliskiej odległości, zbyt łatwo ją zabić, aby mogła wbiec w środek walki drużynowej ze swoim działkiem obrotowym. Utrzymuje dystans podczas walki, używa ognistych gryzaków oraz rakiet, dzięki czemu krytycznie trafia kilku przeciwników. Zasięg wybuchu rakiet i dodatkowy zasięg umożliwiają jej utrzymanie dystansu i zdobycie potrójnego zabójstwa. Na początku walk drużynowych Jinx nie jest zbyt mobilna, ale nadrabia to przydatnością i zadawaniem dużych obrażeń. Rzuca ogniste gryzaki, by uciec i trafić bzytem oraz używa super mega rakiety śmierci, by zabić wszystkich trzech przeciwników, gdy znajdują się blisko siebie. Dzięki przyspieszeniu z Zabawmy się zabija Elise i następnie ucieka i trafia bzytem, a tym samym zdobywa podwójne zabójstwo. Jinx jest bardzo wrażliwa na ataki. Warto skupić się na obrażeniach od ataku, trafieniach krytycznych oraz prędkości ruchu. Ostrze nieskończoności w połączeniu z widmowym tancerzem lub kosą statika zapewnią ci odpowiednią prędkość ruchu, dzięki której przechytrzysz wrogów i zadasz duże obrażenia krytyczne za pomocą rybeńki. Polecam znaki obrażeń od ataku, pieczęcie pancerza, glify odporności na magię i esencję kradzieży życia. Dobieram specjalizację 2190, biorę obrażenia fizyczne, prędkość ataku i trafienie krytyczne w drzewku ofensywnym oraz zdrowie i pancerz w defensywnym. Z czarów przywoływacza warto wybrać błysk oraz barierę lub oczyszczenie. Oba pomogą Jinx w zmianie pozycji oraz przeżyciu ciężkich walk. Dzięki za obejrzenie prezentacji bohaterki Jinx. Zasubskrybujcie kanał Riot Games na YouTube i skomentujcie ten filmik.